Jeśli właśnie teraz czujesz napięcie, lęk albo niepokój w ciele, zatrzymaj się na chwilę. Pozwól, że przypomnę ci, że wszystko będzie dobrze. Witaj w przestrzeni spokoju. Za chwilę usłyszysz afirmacje, które pomogą ci poczuć się bezpiecznie, spokojnie i pewnie. Nie musisz robić nic więcej. Wystarczy, że jesteś. Oddychaj powoli, głęboko i pozwól słowom przeniknąć do twojego wnętrza. Z każdym oddechem czuję, jak napięcie powoli odchodzi. W tej chwili mogę pozwolić sobie na spokój. Przyjmuję wszystko, co czuję, bez oceniania. Lęk może odejść, nie muszę go już trzymać. Z każdym oddechem odzyskuję równowagę. Ta chwila jest wystarczająca taka, jaka jest. W głębi siebie odnajduję spokój, nawet jeśli na powierzchni jest burza. Mam prawo czuć się bezpiecznie. Pozwalam uczuciom przychodzić i odchodzić bez oporu. Moje ciało wie, jak się zregenerować. Czuję się coraz spokojniej z każdą chwilą. Mogę odpuścić to, co mnie obciąża.
Z każdym dniem dostrzegam w sobie więcej siły i wytrwałości. Z każdym spokojnym oddechem myśli stają się cichsze. Teraz mogę wybrać ciszę i spokój. Uczucia są częścią mnie i mogę je przyjąć z łagodnością. Każdy dzień daje mi szansę na większą lekkość. Spokój jest już we mnie. Uczę się go dostrzegać. Daję sobie zgodę, by zwolnić. To, kim jestem w tej chwili, jest wystarczające. Z łagodnością przyjmuję to, co trudne. Nie muszę rozumieć wszystkiego, by czuć się spokojnie. Wybieram delikatność wobec siebie. Cisza wewnętrzna jest moim schronieniem. Zasługuję na spokój i lekkość.
Każdy oddech przynosi więcej jasności. Jest we mnie przestrzeń na spokój i bezpieczeństwo. To, kim jestem, jest większe niż to, co czasem czuję. Przyjmuję siebie z całą gamą emocji. Zasługuję na chwilę spokoju i lekkości. Z każdym dniem uczę się ufać życiu bardziej. Oddycham spokojnie, bez pośpiechu. Wystarczy, że jestem tu i teraz. W moim wnętrzu pojawia się przestrzeń na spokój. Nie muszę kontrolować wszystkiego, by czuć się bezpiecznie. Mam prawo zatrzymać się i odetchnąć. Przyjmuję tę chwilę taką, jaka jest. Obdarzam siebie życzliwością. Moje ciało zasługuje na relaks i ciszę.
Wewnętrzna cisza staje się coraz wyraźniejsza. Oddycham spokojnie i czuję, że mogę odpocząć. Wszystko, czego teraz potrzebuję, jest już we mnie. Czuję, jak spokój wypełnia każdą komórkę mojego ciała. Cisza wewnętrzna jest moim naturalnym stanem. Jestem w stanie poradzić sobie z każdą sytuacją. Moje ciało i umysł współpracują w harmonii. Zasługuję na życie pełne spokoju i radości. Niech te słowa zostaną z tobą. Wracaj do nich, kiedy tylko będziesz tego potrzebować. Jeśli chcesz więcej takich chwil, zasubskrybuj kanał Chwila Spokoju. Tu zawsze znajdziesz spokój, który możesz sobie podarować.